Zacznij w siadzie skrzyżnym, sukhasanie, z wyprostowanymi plecami, zrelaksowanymi barkami. Weź głęboki wdech, zaproś powietrze do klatki piersiowej, płuc, brzucha. Z wydechem przejdź do virasany, usiądź płasko na piętach, zrób wdech. Z wydechem odwróć dłonie, połącz kciuk i palec wskazujący w gyan mudrze, zamknij oczy. Weź wdech, zrób wydech. Oddychaj miarowo, regularnie i spokojnie. Wsłuchaj się w rytm własnego oddechu i całkowicie przenieś uwagę z zewnątrz do wewnątrz. Z każdym wdechem zapraszając do siebie odżywczą energię, pranę, naszą życiową moc. Z każdym wydechem odpuszczaj to, co już ci nie służy. Całkowicie zrelaksuj emocje. Weź wdech, zrób wydech. Jeśli jest jakaś intencja, która do ciebie przychodzi, którą chcesz do siebie zaprosić, teraz jest ten moment. Zrób wdech. Powoli z wydechem przenieś ręce na początek maty i połóż czoło płasko w pozycji dziecka. Zrób głęboki wdech, spokojny wydech. Poczuj bicie serca w klatce piersiowej.